Friz. Friz to jeden z tych mainstreamowych twórców spod szyldu family friendly, który jakbym miał dziecko i dziwnym trafem by go oglądało, to nie wypierdzieliłbym mu kompa z monitorem przez okno. Bo jakby oglądały, dajmy na to, nie wiem, chociażby to już inna historia.
Karolka.
Serio, Friz to taki typowy, kochany, różowiutki i milusi w dotyku chłopaczek z dobrego domu, którego grzechem byłoby nie postawić na półce przy telewizorze. Rzecz jasna, jak wypuści serię figurek ze swoją podobizną. Zastanawia mnie tylko, czemu twórcy formatu komentarii nie nagrywają o nim filmów z taką częstotliwością, jak to jest chociażby w przypadku, nie wiem, chociażby Marcina Dubiela. Przecież on i ta jego ekipa to żywa kopalnia memów.
Witam was na dzisiejszym odcinku. Dziś, słuchajcie, troszkę bardziej poważny odcinek.
Byku, dawaj jedziemy na Dziki Zachód.
Mały pak.
Ta jego dziewczyna Wersow, czy tam jak to się czyta, to taka typowa słodziutka, różowiutka dziewczyna, którą jak zaprosisz na randkę i niechcąco puścisz cichacza, to miej świadomość, że sama zapłaci za tą kawę, bo dziwnym trafem będzie musiała szybko wyjść.
Głupiutka.
Wiesz, nagrania i te sprawy.
Bo ona, wiesz, taka w ogóle damulka jest. Ona nie toleruje bąków.
Czy tylko mi ona przypomina bajkę ze starej dobrej kreskówki atomówki?
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go! Alergia!
Piszcie w komentarzach, do kogo byście ją porównali. Jego kumpel to taka mieszanka Chrisa Browna i Smolastego, co w wyniku badań na nim przeprowadzonych dało nam P Z po roku w Rosji.
Trąba.
I chyba jest w tej ekipie Friza tylko i wyłącznie z przypadku. I zamiast kręcić teledyski w Stanach Zjednoczonych, to gra se na trąbce.
Pojeb.
Murcik, czy tam jak to się czyta. Czyli taka typowa blondi, która tak bardzo nie wie, czego chce od życia, że to świnki decydują o tym, co zrobi za dnia. Serio, nie kłamię was.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Marta i witam was w odcinku, o który prosiliście mnie już dawno. Będzie to odcinek, gdzie świnki decydują o moim dniu.
Poczciwy Krzychu, czyli chyba najbardziej niedowartościowana postać z całej ekipy, która jeszcze nawet nie zdążyła się przedstawić, a już dała nam do zrozumienia, jaka to ona jest
poczciwa, idealna, wspaniała co do cala, wiesz? Lepszego nie znajdziesz.
Chyba że Friza. Swoją drogą trzeba mieć tupet, żeby podpierniczać content od Roberta Kubicy.
Siemaneczko, z tej strony Poczciwy Krzychu, witam was na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na torze, jesteśmy na torze Krzywa koło Wrocławia, a dzisiaj przetestujemy sobie trzy super szybkie hot hatche. Dla niektórych samochód niewidzialny, jak na przykład dla wujaszka.
Mixer, czyli youtuber, który dołączył ze swoją dziewczyną, tą blondi, o której przed chwilą mówiłem, do ekipy jako ostatni. Czyli taki typowy twórca bez pomysłu na siebie, grający w gry i wymachującego łapami w rytm family friendly muzyczki na lewo i prawo.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale.
Który i tak zgarnia większy szmalec niż
niż ci, którzy w pocie czoła pracują nad sukcesem.
Krążą plotki, że jego ksywka wzięła się stąd, że na porodówce pomylili go z mikserem i rodzice zamiast otrzymać bobaska, dostali, no, mikser.
Wujek Łuki, czyli najstarszy członek ekipy, który choć nie wygląda, ma czterdzieści siedem lat. Jego rola w ekipie jest dość prosta. Być najstarszym członkiem w ekipie. Dziękuję.
Spierdalaj!
Jakub Patecki, czyli taki chyba najbardziej lubiana postać z ekipy.
Typowy Kuba.
Przecież wystarczy na niego tylko spojrzeć. Od razu by się najchętniej go postawiło obok Friza na półce przy telewizorku. No no Kuba, no.
Typowy Kuba.
I ostatnia, najbardziej rzucająca się i najbardziej kontrowersyjna postać, czyli Mini Majk, czyli mały człowiek o wielkim sercu i wielkim, wielkim, wielkim talencie. Tak jest, szanowni państwo. I pewnie pomyślicie, że historia, którą wam zaraz opowiem, jest fejkiem, ale nie, nie jest fejkiem, naprawdę się ona zdarzyła. Bo poznałem kiedyś Mini Majka na zlocie fanów filmu Władca Pierścieni i jakby was ciekawiło, byłem przebrany za Aragorna, zaś Mini Majk za Smigola. I teraz ciekawostka, Friz, czyli postać, o którą głównie się tutaj dziś rozchodzi, również był na tym zlocie, przebrany wówczas za Frodo. I dziwnym trafem, jako że kojarzyliśmy Friza z filmików o Pokémon Go, poszliśmy zrobić sobie z nim zdjęcie.
Debilnych.
A tak wiecie, trochę podpici byliśmy, no to sobie podbiliśmy do popularnego youtubera walnąć focia, co tam, będziesz pan na snapie. I tak właśnie oto Friz po raz pierwszy się spotkali i po krótkiej pogawędce i walnięciu kilku głębszych od razu się zaprzyjaźnili.
Imię Mike.
Podobnie jak który wówczas na evencie był przebrany za klauna i muzyczkę na trąbce i tańczył w rytm makareny.
Trąbą. I napierdzielał.
Friz uznał, że fajnie napiernicza na tej i wpadł na genialny pomysł wzięcia go do ekipy, którą do dziś kręci filmiki, kosi hajs i gra na trąbce.
Trąb. Pojeb.
Mówię sobie, hej, co ten Friz jakiś taki dzisiaj uprzejmy? Inaczej, aż za bardzo uprzejmy. No wbija sobie na zlot fanów Władcy Pierścieni, zgarnia randomowych ludzi i od tak bez żadnych formalności zgarnia ich do swojej ekipy. A umówmy się, każdy by przyjął taką ofertę, tak? To jest dołączenia do jego YouTube'owej ekipy. Jakby mamy do czynienia z jednym z najbardziej wpływowych YouTuberów w Polsce, czyż nie? Jak nie najbardziej wpływowym, kto wie. I wtedy sobie pomyślałem, no tak, przecież raptem dwa tygodnie temu rozstał się z Kingą.
Dzisiaj niestety to nie będzie jeden z tych śmiesznych, zabawnych i pozytywnych filmów.
Bratniej duszy pewnie mu trzeba. No nic, pomyślałem i ruszyłem do toalety w celu wypróżnienia kartofelków. Po drodze w kolejce do toalety poznałem pewną, bardzo uprzejmą dziewczynę, gdzieś mniej więcej w moim wieku, przebraną wówczas za bajkę, z bajki atomówki. Mówię, hej, nie się eventy, to jest zlot fanów Władcy Pierścieni.
Pojebały ci
A ona, a no tak, sorry, się te eventy.
Pojebały mi.
I sobie poszła. Szybko za nią pobiegłem i powiedziałem, ej, czekaj no chwilę, zapoznam cię z kimś. Po czym w rytm piosenki Śnisz na sznapi, pewnym radosnym krokiem podskakując, zaprowadziłem ją do Friza, gdzie po pięciu minutach rozmowy zaczęli wymieniać się kapslami z Pokemonów. Tak świetnie się dogadywali, że postanowili wspólnie założyć rodzinkę, w skład w której, tak jak już na początku wspomniałem, ale powtórzę, wchodzą Mixer, Poczciwy Krzychu, Murcik, Mini Majk i rzecz jasna sam Friz.
Trąba.
I nasza różowa wersow, werów, jak to się czyta? I nie można zapominać również o i operatorze kamery, który woli jednak pozostać anonimowy.
Trąbie.
Chodzą słuchy, że może być to sam. Zapytacie, jak poznali się chociażby z poczciwym Krzychem? To proste. Po całym evencie, gdy wszyscy już byli, no nie ma co ukrywać, lekko podpici, tak, jesteśmy dorośli, nie ma co, raz na jakiś czas po polskiemu, trzeba się po prostu zdrowo napier... Postawiliśmy wezwać Bolta, by udać się do hotelu na afterparty.
Bo w zasadzie noc jeszcze młoda, raptem dwudziesta druga. Let's go, guys! Jakoś dwadzieścia minut po telefonie przyjechał pięknym Audi A pięć sam poczciwy Krzychu, który przed rozpoczęciem kariery youtubera w ekipie Friza pracował jako kierowca Bolta.
I trąby.
Nie Bolca, nie myślcie o tym. Wsiedliśmy więc naładowani pozytywną energią do Bolta i szybka Friza z Krzychem i Krzychu, Friz, ja i reszta ekipy ruszyliśmy na after party.
Bajera.
Gdzieś koło godziny dwudziestej trzeciej trzydzieści wpadli starzy dobrzy przyjaciele Friza z podstawówki, a mianowicie Murcix i Mixer, i po paru głębszych ruszyli
Party.
do pobliskiego klubu Kokomo, gdzie przez północy Friz ze swoją przyszłą YouTube'ową ekipą obrzucali nagie tancerki pieniędzmi. Znaczy tylko Friz, bo tamci jeszcze nie byli tak popularni, tak? Jak bardzo idiotycznie ta historia by nie brzmiała, jest ona oparta na faktach i wcale nie wykluczone, że gdyby moja skromna osoba nie zjawiła się na zlocie fanów Władcy Pierścieni, to być może ekipa Friza by nigdy nie powstała. A teraz pora na suchara. Jak nazywa się rozmowa wędkarzy? Pogawędka. Szanowni Państwo, nim dojdziemy do kolejnej części materiału, pozwólcie, że się tak delikatnie zareklamuję. Zapraszam serdecznie na mojego Instagrama karmeniu sześćdziesiąt dziewięć bądź karmeniu sześćdziesiąt dziewięć i jak masz chwilkę, to zrób to teraz. Ja tą chwilkę Ci specjalnie teraz daję, taką przerwę sobie zrobimy w filmiku, także masz na to pięć sekund. Weź sobie tak na spokojnie teraz telefon, o, tak jak ja teraz sobie wziąłem telefon, odpal aplikację Instagram, wpisz w wyszukiwarce karmeniu sześćdziesiąt dziewięć, zostaw followa, możesz mi zdjęcia na przykład polajkować. Nie namawiam, nic to nie zmieni w moim życiu, natomiast no, no weźcie no. Dobra, tak całkiem na poważnie. Szanowni Państwo, nie będę ukrywał, że jakimś ogromnym fanem Friza i jego ekipy to ja nie jestem. Brońcie Boże, żebym hejtował, bo naprawdę propsuję Friza i całą jego ekipę. Nawet.
Trąba.
Ale jakimś ogromnym fanem na pewno nigdy nie zostanę. No przecież to jest content dla malutkich gimbów, nie dla takich ważnych i poważnych ludzi jak ja. Dlatego sprawdzimy sobie moją wiedzę na temat Friza i jego ekipy. Let's go! Najmłodsza osoba w ekipie. <gasps> Och, Chryste panie. Najmłodsza osoba w ekipie. Wydaje mi się, że to może być nawet sam Friz. Raczej nie.
Trąba.
Mini Majk też nie, to to jest stary Bej.
Trąba.
Też nie. Obstawiam, że Friz. Uuu, u, u, Mixer. Minus jeden punkt dla mnie. Uwielbia helikoptery. Ja uwielbiam z mojego pindola robić helikopter w ogniu. Także aż do góry lecę w powietrze. Nie, naprawdę nie wiem, kto z nich może uwielbiać helikoptery. Wujek Łuki. O. No tak trochę trafiłem, taki trochę niesprawiedliwy ten punkt, ponieważ nie, ma, nie miałem pojęcia, kto uwielbia helikoptery prócz mnie. Ale no dobra, no, zaliczamy mi punkt. Na swoim pierwszym Q and A w domu ekipy mówił, że to on opłaca cały dom. Friz. Da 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 dam, da dam. No kto by inny jak nie Friz, no przecież to jest multi super ultra miliarder. On jakby chciał, to by kupił ciebie.
Twoją matkę, twojego ojca, twoją chałupę.
Czy jakby o tak zrobił, to byś mu tańczył w rytm makareny, czy tam jakiejkolwiek innej piosenki by chciał. Został zamknięty w swoim pokoju na dwadzieścia cztery godziny. Kevin sam w domu.
A Mini Majk. <gasps> Patrz ta się jednak.
Trąba.
Ach ten.
Trąba.
Co ten?
Trąba.
Kurde blade, co on sobie myśli, że jest trąbą, mimo że sobie tutaj...
Trąbi.
Tak, nie tędy droga.
Trąba.
Boi się węży. Wersow. Patrz ta się Mini Majk. Ja to myślałem, że on taki jest w ogóle nie do pokonania, taki nieustraszony. A tu węży się boi, patrz ta się. No Kruszwil mógł tam wejść, nawet się z nim nie pitolić w tańcu. Parę węży sobie wysypać na ziemię i Mini Majk powalony w one second. Posiada tatuaż. Surykatkę. No pierwsze co mi na myśl idzie to Bo on jest taki wydzierany w ogóle.
Trąba.
Kryminalista.
Ale wydaje mi się, że taką surykatkę, surykatkę może mieć też, nie wiem, Zobaczmy, trąba.
Trąba.
No nie. Patrz, ta się Marta. Ja w ogóle zapomniałem przez chwilę o jej istnieniu na tej planecie. Marta. Patrz, ta się jednak nie...
Trąba.
Ciągle robi salta na odcinkach. Czekajcie, tam było. Bo jak montowałem odcinek, to faktycznie ktoś takie salto zrobił. Jest to albo poczciwy Krzychu, albo mikser. Obstawiam, że mikser. <gasps> Nie trafiłem, szanowni państwo. Jak ja wychodzę teraz na najgorszego, okropnego, najokropniejszego człowieka na całej planecie. Jak ja w ogóle nic nie wiem o ekipie Friza, a sobie o nich odcinki zabawne robię.
Zbieram wyświetlenia na, na ich fejmie.
Nazywa swoich widzów słówkami. Marta. No Wersow, no kurczę, no wiedziałem, że to Wersow, ale jakoś ta Marta, no. Przyszła mi do głowy przed chwilą. Aj, idź ty. Oszukana to jakaś zabawa jest te quizy. Jest odpowiedzialny za sklep ekipy.
Trąba.
No patrz ta się, no znowu Marta, no, no przecież ta Marta mnie chce tutaj przechytrzyć i mi wszystkie punkty zabrać. Zawalczy z Kruszwilem na Fame M M A. <gasps> To teraz tak w czasie muszę się cofnąć, bo zapomniałem. Brrr. Jezu, no przecież wszyscy wiedzą, że...
Trąba.
<gasps> Nie no, żartuję. Wiedziałem, że Mini Majk, ale nie zaznaczyłem, także za te punkty, co zdobyłem tutaj, raczej nawet na kubek nie wymienię tej ekipy. Dwa punkty, a z dziesięć na minusie. Ja pitola, ale wstyd, szanowni państwo. Na początku robił za poważną osobę w ekipie, ale było to niezgodne z jego prawdziwym charakterem. Wujek Łuki chyba. No, patrz ta się. Wiedziałem, że wujek Łuki, bo on jest taki, no przecież najstarszy, on to musi być, wiecie, no najbardziej ogarnięty, najlepszy na całym świecie. Nie to co Trąba. Nienawidzi ścian w kolorach innych niż biały. Patrz, ta się, to już pod rasizm podchodzi jakiś. Marta. No, no kurczę, no znowu myślałem o tej wersow, ale no znowu tą zaznaczyłem Martę. Szanowni państwo, to jest jakieś... Nie, ja muszę do nich maila napisać, że, że to jest manipulacja. Rozwiązywał na swoim kanale quizy z same quizy. Trąba. No nie, no mikser. No cholera jasna. No mikser, no o co ci chodzi? Dlaczego mi to zrobiłeś? Nie wiem, mało ci subskrypcji? Nie mogłeś mi tego jednego punkta odpuścić? Siwy jesteś, tyle ci powiem. Nie mam ci nic więcej do powiedzenia w tej kwestii. Uwielbia grę o tron. Friz! No, no, no nie, no Marta, no znowu ona mi te punkty zabiera. Ja pitole, o co jej chodzi? Bo ona się tak skryła tutaj ostatnio, tak wiecie, że tutaj nigdzie jej nie ma. Że takie wiecie, no ja tu się ukryję, takie akuku zrobię, taka cichutka będę. W ogóle, niezauważalna. Wszystkie punkty za pitole. Skakał motorem do basenu. Jackass ciężki, trąba. No Friz, no. Mm, Friz. No Friz, no tyle, no Friz, no nie mam w tej kwestii nic do powiedzenia. No, no nie jestem fanem. Oj, przestańcie się śmiać ze mnie. Został zamknięty w klatce z pumą. Mini Majk, no trąba, no mm, trąba, trąba. Uwielbia grać w gry za, na pieniądze. Mikser, niech to chyba był ten.
Nie. Poczciwy Krzychu, no wujek Łuki, no. Wyrywa wszystkie suki. Musiał zjeść najobrzydliwszą potrawę świata na kanale Kamil in Travel. Mini Majk. No mikser. Się zakręć. Oj, to jest bez sensu. Kurczę. Jeszcze dwa pytania zostały. Posiada dwa koty. Wersow. No Friz. No żeby nawet tak podstawowego pytania nie wiedzieć o Frizie, no przecież to już aż wstyd. No spotkamy kiedyś Friz na ulicy i mi z liścia by pewnie sprzeda. To jest bardziej niż pewne, szanowni państwo. Nie potrafi pływać nim członkowie ekipy. Oj, mini Majk! Oj, pięknie zgadłem! Czte, ale mam cztery punkty na dwadzieścia. Powiem wam, że no tak słabo no. No tak słabo, tak jedno pytanie może wiedziałem. Ale tak nie do końca wiedziałem. Wstyd, szanowni państwo, a koniec odcinka. Patrzcie się, jeszcze mam coś dla was. Jeżeli nie oglądaliście poprzednich odcinków, to wchodzicie sobie tutaj na główny kanał.
Czego mi tam trąbisz, ćpunie?
I tutaj trzy nowe odcinki są, jakbyście ich nie widzieli, bo one, nie ma, bo one mają mało wyświetleń, więc możliwe, że wam po prostu nie przyszło powiadomienie, także wbijacie sobie tutaj i oglądajcie, no bawcie się i nie wiem, no. Do zobaczenia, nie wiem kiedy. Mam nadzieję, że zawładniemy światem, szanowni państwo. Ej, patrzy się ten Gilgamesz na mnie. <laughs> Zobaczcie, to on, jaki wzrok on ma okropny, jakby chciał mi pożreć duszę. Jakby mu, nie wiem.
Krzywdę jakąś wyrządził. Zostaw mnie, demonie z piekła.
Świruję. Pozdro, elo.